Cześć, ja jestem Shasta i miło mi Was powitać w kolejnym odcinku z Uncharted 4 Kres Złodzieja. Tu widzimy wiele znalezisk Nathana Drake'a.
To jedno z moich dziwniejszych znalezisk. Parę lat temu poznałem twojego tatę. Sir Francis Drake dostał kulkę za Sully'ego. Piękni i młodzi.
Ta ekipa.
Szambala. <laughs> Tęsknię za tobą. Tylu ludzi się dlatego zabijało.
Fajne kamyczki.
<laughs> Tak. Idą tu, kryć się. Obtoczyli mnie.
Czy tak wygląda trening Nathana?
Trafiony. Spróbuj tego. O, w porządku. Nie daj się zaskoczyć, Nate. Wracam do gry. A masz. Żryj plastik. O nie, nie, nie mam amunicji. Gotowy do akcji. Mam cię. Pełna profeska. Nara.
Kończmy.
Chyba musimy jeszcze postrzelać, bo nie idzie odłożyć. Chyba wszystkie magazynki trzeba opróżnić.
Masz nauczkę. Bywaj. Haha, tak to się robi. Żryj plastik. Mam cię. No i po wszystkim. A posprzątam innym razem.
Hej, Nate! Chcesz coś zjeść?
Tak, już idę. No, koniec zabawy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up
Nieźle.
No mniej więcej.
and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got.
No, co u ciebie?
Proszę?
Mm?
No nie zrozumiałem.
<laughs> A, tak, przepraszam. Jak minął dzień?
No, było w porządku.
Mhm.
Kolejny piękny dzień w raju.
Mhm.
Dzisiaj wyłowiłem trochę śmieci z rzeki, wyobraź sobie.
Mm.
Tak.
Chociaż sobie popływałeś.
<laughs>
Trafiłeś na coś ciekawego? Hmm?
No to. Kilka perełek na przykład. Ciężarówkę sprzed ponad 100 lat. Dasz wiarę? Przez rdzenny lud zwaną pick-upem.
Weź, przestań.
Jeszcze jakieś w sumie same nudy. A jak tam artykuł?
Więc na początku miał być to lekki tekst na temat turystyki w Bangkoku, ale naczelny chyba się skrzywi na moje ujęcie tematu, bo wiesz, moi rozmówcy, jak jeden mąż narzekani na brudne powietrze, które uderza cię w płuca od razu, jak wysiądziesz z samolotu, więc zmieniłam koncepcję Zaczęłam pisać quasi-elegię o mieście.
Ktoś się tak zamyślił.
Co?
Gdzie jesteś?
No, tu jestem. Ktoś mnie dźga widelcem.
Czyżby?
Co? No co? Mów dalej. To jest bardzo ciekawe.
O, to o czym jest ten mój artykuł?
Hmm?
O?
Co? Że ten?
Mhm.
O ludziach tych, no, z Bangkoku. I o smogu, który im wszystkim komplikuje życie i nie da się oddychać.
Wow.
Dobra, przepraszam.
No nie, no prawie ci się udało, naprawdę.
Byłem przecież blisko, prawda?
Mhm. W sąsiednim stanie, ale tak, bardzo blisko. <laughs> Jameson namawiał cię na fuchę w Malezji.
Daj spokój, Jameson zawsze mnie na nią namawia.
Słuchaj, Nate, uważam, że powinieneś ją wziąć.
Kiedy ja nie chcę. Serio. On przecież nawet nie ma pozwoleń. Dawno ustaliliśmy, że nie wchodzimy w takie interesy,
Jasne, nie chcesz.
Dobrze, ale słuchaj, nie ryzykujesz aż tak dużo.
bo nie warto.
Wiesz, jeśli chodzi o pozwolenie, to zadzwoń do Sullivana.
Nie, nie chcę.
Nie widzieliście się od 2 lat.
Elena, czy możemy zmienić temat?
Po prostu nie chcę, żebyś odmawiał przez wzgląd na mnie.
Odmawiam przez wzgląd na mnie, okej? Doceniam twój gest, chodzi o to...
No, to może ja jednak pójdę sobie pozmywać się.
Siedź, ja pójdę. No zostań.
Zmywałeś wczoraj.
Nie, ty gotujesz, ja zmywam, okej?
Przemienimy to. Uuu.
Okej, patrz już.
Konsola.
Uczę się jak cholera.
I to już?
Nie, musi się wczytać.
Wczytać.
Tak.
No strasznie długo to trwa.
Cierpliwości.
Kiedy coś włączasz, to powinno się to... Okej, jedziemy. Crash Bandicoot.
Jakiś problem?
Nie, nie, tylko... Jak się to włącza, co?
Może wciśnij start.
No przecież wiem, już mam.
Jasne. Okej, musisz biec w kierunku kamery.
Biec do kamery, rozumiem.
Okej, uciekaj przed głazem.
Dlaczego ten kamień mnie goni?
Po prostu uciekaj.
Przecież nic mu nie zrobiłem.
A kółko to atak z obrotu.
No nie, co jest?
Ajaj.
Wpadłeś do dołu.
Wiem, jak mogę stąd wyjść?
Nie żyjesz.
To nierealistyczne. Ja bym wyszedł. Naucz się wspinać. To się naprawdę czasami przydaje. O, tak, świetnie.
Nieźle, nieźle.
To jakiś lis?
Jamraj.
Wygląda jak lis. Jak lis w dżinsach wygląda.
Okej, rozwal pudełka.
Dlaczego lis rozwala skrzynki?
To jamraj i taka już jego natura.
To lis i to niezbyt realistyczne.
Cud miód.
Hej, lisy tego nie potrafią.
To jamraj.
Zupełnie nie przypomina jamraja.
Widziałeś kiedyś jakiegoś?
Nie, ale na pewno nie noszą adidasów. Au! Co musiało boleć?
I pewnie bolało. Ostatnie życie. Lepiej się postaraj.
Patrz i ucz się.
Dajesz radę, proszę bardzo.
O, niezła grafika. Prawda?
Mhm. Łap te owoce.
No ale powiedz mi po co?
Za 100 owoców dostaniesz życie.
Ile? 100? A komu by się chciało zbierać tyle owoców? O, biedny lisek.
I koniec.
To jamraj.
Co? To już koniec?
Sam się prosiłeś. Ach.
No bez żartów. <laughs> Prawie mi się udało.
To spróbuj jeszcze raz. Podbijam stawkę. Jak znowu przegrasz, umyjesz mój samochód.
Serio? Taka jesteś teraz cwana, tak?
Jest taki specjalny niski poziom trudności. Może ci włączę?
Wow.
I ja tak robię.
Oj, doigrasz się, doigrasz.
A co mi zrobisz? Co mi zrobisz?
Ostrzegam cię.
Nie w grze, tylko tutaj.
Ostrzegam. Nie, no nie żartuję.
No co zrobisz? No pokaż, co <laughs> tutaj.
No i co? Co? No i co teraz? Co teraz, ha? <laughs>
Jesteś szczęśliwy?
Tak, oczywiście. A ty?
W porządku, przemińmy to. I kolejne. Sam, ty żyjesz. Jak tam, chłopie?
Nie czytasz dzisiaj?
Samuelu, podejdź.
Posłuchaj. Strażnicy śpiewają.
A, no pewnie się upili.
Możliwe. Są zadowoleni. Zadowoleni ze swojego nędznego życia, żałosnej pracy.
No wiesz, w domach mają swoje żony.
Dobra, przewińmy. Dużo tu przerywników filmowych.
Jasna cholera.
Okej. Wiejemy już.
Los demás están en posición.
En camino. Todo va de acuerdo al plan, señor.
Fantástico.
Od jak dawna to planowałeś?
Od chwili, w której tu trafiłem. Samuel, nadążaj. Musimy się śpieszyć.
A niech mnie. Pedazo de mierda.
Ocúpate de la puerta.
Nunca saldrás de aquí.
Silencio.
Jezu.
Ci ludzie to sadyści. Wyświadczamy światu przysługę, tak? Masz. Może się przydać. Pamiętasz, jak z niej korzystać.
Zaraz sobie przypomnę.
Abran todas las puertas.
Ale Hektorze, jak to zrobisz? Wybuchną tu rozruchy.
<laughs> Dokładnie. Háganlo. Trzymaj się mnie. Trzymaj się mnie.
Teraz albo nigdy.
Ruchy!
To szaleństwo!
<laughs> Na wolność trzeba sobie zasłużyć. Sigan al frente! Idziemy.
Do dzieła.
Samuel, schowaj się! Déjenos pasar! Los dejamos vivos!
Pamiętać o oddechu.
¡Huye, si puedes!
Quiera. Mátenlos a... Spadaj, sukinsyn!
Dzięki!
Widzisz? Wszystko zgodnie z planem.
Tak, widzę.
To będzie lepsze.
Co teraz?
Estamos en posición. ¿Están listos?
Sí. Busquen dónde cubrirse.
Samuel, schowaj się.
Co? Po co?
Bez pytań. Cholera. Jesteś cały?
Ta, nic mi nie jest.
Estamos bien.
Las camionetas están en camino.
No está conmigo. Manténgalo vivo.
Jasna cholera! Te tengo, gringo! Odsuń się, gnoju! Dawaj!
Tak.
Na schody!
W porządku.
¡Arriba! Już prawie jesteśmy.
Tak, prawie.
El área está asegurada. Estamos bien. Samuel! Chodźmy. Samuel, schowaj się! Samuel, za chwilę czeka nas śmierć albo wolność. Jesteś gotowy?
Wolę wolność.
O cholera! Samuel, odsuń się!
Nawet mnie tam nie ma.
Cholera jasna.
Oczywiście musiałem wyjść, żeby dostać w łeb.
Cholera! No i co teraz zrobimy? Nie zatrzymuj się! Dawaj naprzód! Nie damy rady!
Co do licha? Czemu mi się nie schował za osłoną?
No i co teraz zrobimy? Nie zatrzymuj się! Nie damy rady! Strzelaj, nie gadaj! Jestem w potrzasku! Trzymaj! Cierpliwości, Samuel!
A, widzisz? Nie czas na przerwę. Ruchy!
Las camionetas están en camino.
No se paren!
Idziemy. Się wywaliłem w głupi sposób.
No nos pueden detener! Biegnij! Zostaw ich, biegnij przed siebie! Są wszędzie!
Agua. Proszę, Samuelu, pij.
Nie, nie, dzięki. Czuję się znakomicie.
<laughs> Jesteś odwodniony. Śmiało, pij.
Dziękuję.
To
Pomińmy. Niech się zacznie akcja. I zaczyna się akcja. Kradzież prawdziwego krzyża świętego Dyzmy. Ale piękny widok.
Nie mogę uwierzyć, że jestem na wolności. Że jestem tutaj. Z tobą, we Włoszech. <laughs>
A, ja też. Szkoda tylko, że okoliczności nie są przyjemniejsze.
A co poradzisz?
Dzięki temu widoki zyskują na urodzie.
A, czyli nie jesteś tu po raz pierwszy?
Nie, zdaje się, że trzeci. Miałem tu kilka fuch.
Z Sullivanem.
No, tak.
Okej. Nie wdrapiemy się na ten most.
Zobacz, pod łukiem jest jakaś belka.
Dosięgniesz ją liną?
Czy ja ją dosięgnę? <laughs> Patrz na to.
No, patrzę.
No i pudło.
Cały sekret w ruchu nadgarstkiem. Pokaż mi to.
Ha! Widzisz?
No, nieźle, jak na drugie podejście.
Ah! Widziałeś to?
O, pełna profeska.
Twoja kolej!
Wow!
Hej, może zaczepimy się o tę belkę.
Dobra myśl.
Tam, dawaj linę.
Zamieńmy się miejscami. Wejdź po mnie. Dobrze się chwyciłem.
Okej.
Dobra, patrz teraz. <clears throat> Za pierwszym razem.
Wiesz, nikt nie lubi pozerów.
Dobra, chodź, Nathan. Możesz tu zejść, żeby dostać się na drugą stronę.
Tuż za tobą. Okej.
È sopravvissuto?
Czekaj.
Per modo di dire, respira attraverso un tubo e forse non potrà più camminare.
Ah, bene gli sta.
Aha, ci uzbrojeni po zęby.
Ehi, hai scommesso sulla partita?
Inghilterra vincente.
Inghilterra, traditore!
Ehi, non confondere l'orgoglio nazionale con la realtà.
Lepiej nie dać się zauważyć.
Dobra, poszli.
W mordę. Widziałeś go? Koleś był uzbrojony po zęby. A mogliśmy wziąć broń.
Sam nie będzie nam potrzebna, to będzie czysta akcja.
Obyś miał rację. O, tyle lat w celi. Najbardziej tęskni się za małymi przyjemnościami.
Powinna wytrzymać. Dobra, chodź!
Już gdzieś jesteśmy. O.
Zapamiętałem te zeskoki jako mniej bolesne.
Co ty nie powiesz?
A propos twoich cudownych znalezisk, które przegapiłem. Masz chociaż jakieś zdjęcia?
A, wygląda obiecująco.
Raczej niebezpiecznie.
Cholera!
Żyjesz tam?
Ta, ale co to za życie?
No chodź sam.
Lepiej nie spudłuj, braciszku.
Spokojnie! Zawsze trafiam do celu. No dawaj.
Dobra, dzięki.
Nathan. Nathan!
Co? O, tak.
Poszedłby w takim stroju.
No dobra.
Wszystko dobrze?
Tak. Jak wyglądam?
Co najmniej jak milion dolców. Chodźmy.
Dobra, panie przodem.
Sali?
Wiesz, dlaczego lubię imprezować z bandziorami?
Dlaczego?
Nikogo nie obchodzi, że palisz w środku.
Tęskniłem.
Ja też, młody.
A ten tu to mój zmarły brat.
Wiktorze?
A niech mnie szlag. 15 lat.
No.
Cieszę się, że żyjesz, sam.
Jeżeli ma zostać wśród żywych, chodźmy po krzyż.
Tak, a propos krzyża.
A propos, że co?
Chodźcie, coś wam pokażę. Zobacz.
Krzyż Avery'ego.
Wyciągnęli go dosłownie przed chwilą z depozytu.
Zmienili kolejność aukcji.
Ktoś musiał za to słono zapłacić.
Kiedy zaczną licytować?
Góra za 15 minut.
Musimy wymyślić jakiś sposób.
I rozwiązać ten drobny problem kilkuset naocznych świadków.
Wiem, więc odwróćmy ich uwagę.
Jak?
Jak...
Jeszcze nie wiem jak. Musi być sposób.
Jeśli strażnicy zobaczą nas przy krzyżu,
Nie zobaczą nas. Jezu, co wy, nigdy nie byliście w więźniu? Jak chcesz wykręcić jakiś numer, czekasz aż zgaszą
zgaszą światło.
Zgaszą światło.
światło.
Tak.
Dobra, gdzie tutaj są bezpieczniki?
Tu jest wentylacja. Elektryka. Tu na górze. No, trzeba tam wejść i zgasić światło.
I zwinąć krzyż.
Włączy się zasilanie awaryjne.
Tak, ale będziemy mieli kilka sekund ciemności. Wystarczy.
Musimy stać tuż obok krzyża, kiedy zgaśnie światło.
Nie podejdziemy tak blisko, zauważą nas.
Scusate, signore. Antipasti?
Dziękuję.
Cześć. A jak tam?
Ciao.
Możesz się skupić?
Kelnera nie zauważą.
Może się udać.
Uda się. <laughs> Okej? Dobra, ja pójdę na górę i wyłączę prąd.
Będę kelnerem.
Masz długie ręce.
No to plan już jest.
Ty idź na salę i miej oko na krzyż, okej? Daj znać, gdyby coś było nie tak.
Jasna sprawa.
Dobra. Piłka ciągle w grze. Gotowi?
I zwarci.
No dobrze, chodźcie. Pójdziemy piwnicą.
Na tym sobie zakończymy dzisiejszy odcinek.
Powiem ci, Wiktor, że nieźle się trzymasz.
Dzięki, bo przeszedłem na weganizm.
Kradzieżą krzyża zajmiemy się w przyszłym odcinku, w przyszłym jutrzejszym.
Nie, no co ty. W życiu.
No nic. Tu będę się żegnał z wami. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia jutro. Cześć, cześć.